Jesteśmy w najpiękniejszym miejscu na ziemi, czyli w Muzeum Regionalnym imienia Walentyny Dermackiej z Sapiehów w Pieckach. Odbywa się szósty Festiwal Ceramiki. Zjechało się 80 ceramików, którzy rozstawili 46 stoisk. Jest nas bardzo dużo, jest bardzo gwarno i wesoło. Wszyscy cieszymy się, że możemy się tutaj spotykać właśnie w tym miejscu, gdyż samo w sobie tworzy klimat. Mamy do dyspozycji sad, mamy do dyspozycji ogród i piękne przestrzenie.
Myślę, że nikt, kto przybył na już szósty Festiwal Ceramiki do Piecek, nie będzie zawiedziony. To wydarzenie można ocenić na taką szkolną szóstkę. Warsztaty, 3 dni naprawdę tutaj skierowane do wielu osób, które chcą poznać ceramikę, rękodzieło, sami chcą coś stworzyć, chcą coś zobaczyć ładnego, bo naprawdę cuda są tutaj na tych stoiskach. Można coś zjeść, posłuchać fajnych koncertów.
Ten festiwal tworzą wszyscy. Nie tylko my, jako pracownicy Domu Kultury, nie tylko pracownicy całej gminy Piecki, ale sami wystawcy, dlatego że tworzą tą atmosferę i prowadzą warsztaty i każdy może wziąć w tym udział i to jest fantastyczne. Stworzyliśmy w tym roku również ramkę, która składa się z różnych kafelków, które przygotowali ceramicy.
Rewelacyjne miejsce, rewelacyjni ludzie, rewelacyjne wyroby i zawsze wspaniała pogoda. I to wszystko tworzy po prostu niepowtarzalną całość. Plenerowy wypał ceramiki zupełnie inny niż w tradycyjnych piecach elektrycznych. Wszystko dzieje się bardzo szybko, jest bardzo dużo zmiennych, które wpływają na wygląd ceramiki i to czyni ją niepowtarzalną.
Myślę, że atmosfera jest najważniejsza. Ceramicy, spotykamy się tutaj, możemy wymienić swoje doświadczenia. Jesteśmy szczerzy, tak mi się wydaje, przynajmniej ja takich spotkałam. No ale też i klienci są bardzo fajni, przychodzą, podobają mi się prace, nie krytykują, wiedzą, na co przychodzą. No, myślę, że klimat, specyfika tego miejsca jest bardzo fajna. Zaczęłam od porcelany i porcelanę kocham, ale jest tyle innych technik, na przykład wypału raku z gliny szamotowej i teraz ostatecznie jestem tym pochłonięta. Wypały z piór, z końskim włosem i z cukrem to są właśnie efekty ostatnie.
Warto z nami być, dlatego że to jest najfajniejszy festiwal na całym świecie. Jesteśmy uśmiechnięci, życzliwi, tworzymy cudowną atmosferę, gdzie warto być.